Dzień dobry. To pierwszy program Słownik Polsko-Europejski. Podczas 12 spotkań będziemy mówić o słowach związanych z funduszami europejskimi, słowach często trudnych, skomplikowanych, a czasami zagadkowych. Do studia zaprosimy ekspertów, dziennikarzy i językoznawców. Będziemy odwiedzać miejsca, które dzięki unijnym środkom powstały albo dzięki tym funduszom odzyskały swój dawny blask. Na początek Katowice i Centrum Informacji Naukowej i Biblioteka Akademicka.
Centrum Informacji Naukowej i Biblioteka Akademicka to wspólny projekt Uniwersytetu Śląskiego i Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach. Nowoczesna biblioteka naukowa spełniać będzie standardy XXI wieku. Centrum będzie tak zwaną biblioteką hybrydową. Oznacza to, że równolegle udostępniane będą wszystkie typy dokumentów, niezależnie od nośnika, na jakim się znajdują. Budowa jest współfinansowana przez Unię Europejską w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Śląskiego. Wartość projektu to blisko 80 milionów złotych, z czego ponad 52 miliony to środki z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego.
Dziś właśnie w tym miejscu moimi gośćmi będą Elżbieta Bieńkowska, minister rozwoju regionalnego, i Marek Czyż, dziennikarz Telewizji Polskiej.
No, absorbować, to może zabierać komuś czas. Ale absorpcja to bym powiedziała, że wchłanianie gazu na przykład.
Nie wiemy, co znaczy absorpcja, niestety. Krzysiek, wiesz?
Absorpcja, pochłanianie. Absorpcja światła na przykład.
Absorpcja, można to rozumieć jako wchłanianie tych środków, czyli wykorzystywanie dostępnych środków unijnych.
No dobrze, proszę Państwa, na początek absorpcja. Piękne słowo. Pani minister, bardzo często to słowo jest używane, może nadużywane, jeżeli chodzi o fundusze europejskie, prawda?
Tak, natomiast tak myślałam o tych wszystkich słowach i to jednak jest tak, że robimy dosłowną kalkę z angielskiego, bo po polsku to brzmi kompletnie nie po polsku i dziwnie brzmi i mnie zawsze mówiono, że mówię niezrozumiałym językiem, więc się teraz staram mówić bardzo jakby prosto i nie zawsze mi się to udaje, ale absorpcja no to jest po prostu to, w jaki sposób wykorzystujemy pieniądze, czyli to jest dokładnie z angielskiego absorption. I to nie kojarzy się bardzo chemicznie, tak jak po polsku, bo po polsku rzeczywiście kojarzy się bardziej z absorpcją gazów, tak jak tutaj było w sondzie. Natomiast absorpcja to jest to, co dostajemy z Unii Europejskiej i w jaki sposób to przyjmujemy, czyli w jakiej wysokości, tak, wykorzystujemy te pieniądze.
Zobaczmy, co sądzi o słowie absorpcja profesor Jan Miodek.
Absorbcja, słowo znane przeciętnemu użytkownikowi języka, pochodzące z łacińskiego absorptio, pochłanianie, więc funkcjonujące w wielu dyscyplinach naukowych, w fizyce, w optyce, ale w odniesieniu do funduszy europejskich, do środków unijnych, eksponuje się regionalność. Regionalność. Mówi się o absorpcji środków unijnych w regionach. Mówi się o programach regionalnych. Jak w tych programach regionalnych wchłaniane, pochłaniane, przyjmowane są środki unijne. Mówi się również o absorpcji funduszy strukturalnych. Jak w tychże funduszach strukturalnych, jak się ten proces przenikania, pochłaniania tych środków odbywa.
Marku, słowo absorbcja często się pojawia w Twoich rozmowach z gośćmi w studiu TVP Info.
Czasem się pojawia i ja powiem szczerze, że nawet się cieszę, że ono jest. Bo kiedy wsłuchujemy się w te definicje przytaczane przez waszych rozmówców, to tam się i taka pojawia, że absorbcja to jest pochłanianie, zasysanie.
Tak.
To się źle kojarzy.
Tak.
Absorbcja jest określeniem eleganckim. Kto musi, ten wie, co się pod nim kryje. I może rzeczywiście lepiej jest tego angielskiego, choć pewnie pierwotnie łacińskiego słowa używać.
Tak.
No, cały język europejski jest niestety zaśmiecony takimi sformułowaniami, ale one pomagają żyć, więc ja bym się na nie nie obrażał. Absorbcja jest cool, w porządku.
Wracając do absorpcji, czyli wykorzystania, jak to wykorzystanie obecnie wygląda na obecnym etapie?
No wygląda bardzo ładnie. My mamy z 68 miliardów euro, mamy w obróbce gdzieś ponad 50 miliardów, czyli w tym, co widzimy, co się dzieje na wszystkich budowach w Polsce, również w tym miejscu, w którym jesteśmy, czyli w Bibliotece Akademickiej Uniwersytetu Śląskiego i Akademii Ekonomicznej, Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach. Natomiast zwróconych mamy 22 miliardy euro. To jest największa kwota w Europie. Idzie dobrze.
O tym, czy będzie szło jeszcze dobrze, porozmawiamy na koniec przy okazji słowa beneficjent. Natomiast takie kolejne słowo, które pojawiło się w tych naszych pytaniach do mieszkańców między innymi Katowic, do językoznawców, to jest region.
No, region to jest jakieś określenie miejsca zamieszkania. No, może być miasto, może być województwo, coś w tym rodzaju.
Myślę, że to jest część jakiegoś terenu, prawda? Region. Polska ma regionów dużo.
Może być jedno z województw, też tak określane bardzo często.
Region to jest jakaś najbliższa, jakiś krótki wycinek z kraju, mający jakieś wspólne cechy kulturowe, tradycje i zazwyczaj jest to bardziej określenie administracyjne, chociaż też takie psychiczne.
Czy od samego początku, pani minister, Ministerstwo Rozwoju Regionalnego miało być Ministerstwem Rozwoju Regionalnego?
Tak, dlatego, bo chociaż można mówić generalnie o rozwoju kraju, ponieważ właściwie każda inwestycja, która jest finansowana i ze środków krajowych, i ze środków europejskich, to ona jest gdzieś w Polsce umiejscowiona. Natomiast przyjęło się od prawie 60 lat, odkąd istnieje polityka regionalna unijna, że jakby jej podmiotem, tym miejscem, według którego liczy się, ile dany kraj ma dostać pieniędzy, jest właśnie region, ale region w rozumieniu nie kulturowym, tylko region w rozumieniu administracyjnym. To są różnego rodzaju jakby obszary w Unii Europejskiej. W Polsce to są województwa, czyli w Polsce region funkcjonuje zamiennie z województwem, tak? Bo oczywiście możemy mówić o regionach takich, które mają wspólnotę właśnie jakąś językową, kulturową. Natomiast to jest obszar administracyjny, według którego Unia Europejska od 60 lat jakby liczy pieniądze, które daje z tego wspólnego worka. I dlatego właściwie wszystkie inwestycje w Polsce przecież dzieją się w regionach. No i te centralne, jeżeli mówimy o autostradach, prawda, no też podam przykład A4, to słynne skrzyżowanie, które niedawno zostało otwarte, dzieje się w regionie, w województwie śląskim. Dlatego polityka regionalna.
Region to obszar o określonych cechach krajobrazowych, etnograficznych lub gospodarczych. Regionami są zarówno Europa Środkowo-Wschodnia czy Bałkany. Regionem nazwiemy Śląsk, jak i Kujawy, a także na przykład Łęczyckie czy Toruńskie. Ważne z mojego punktu widzenia jest to, że każdy z tych regionów zapiszemy z wielkiej litery. Pamiętajmy, województwo śląskie to jednostka administracyjna, dlatego wymaga notacji małymi literami. Natomiast Śląsk to region, kraina geograficzna i wtedy wybierzemy literę wielką.
Marku, ty pracujesz w Warszawie, w TVP Info, mieszkasz na Śląsku, no i bywasz, z tego co wiem, no tutaj bywasz, właśnie, bywasz.
No bywam na Śląsku, tak.
Czy to się da zauważyć, że na przykład, nie wiem, przyjeżdżasz po pewnym czasie i się coś zmienia, bo...
To jest dowód na to, że się zmienia, prawda?
Tak.
Jedna z tych budowli, która najlepiej definiuje jakość gospodarza na Śląsku. Potrafimy sobie radzić z pieniędzmi, które pani minister dla nas potrafi zorganizować, na szczęście. Ja tę tezę lansuję od pewnego czasu i może nie jest już nowa, ale powtarzam to w nieskończoność, kiedy ktoś próbuje porównywać Śląsk z Warszawą na przykład. Wjedźcie Państwo do Warszawy od strony Janek, od Raszyna, Aleją Krakowską. Niedobrze to wygląda, fatalnie to wygląda. Wjedźcie do Katowic od Sosnowca, mijając Rondo Sztuki, Rondo, budynek jednego z większych banków, Europa, Bruksela. Pięknie skomunikowane miasto. To jest powód, dla którego możemy śmiało mówić, że Śląsk jest miejscem, w którym Europę widać znacznie lepiej niż gdziekolwiek indziej w Polsce.
Tak, to wchodzimy na mój temat, mogę jeszcze, no nie, bo ja tego to nie wytrzymam. No po prostu tutaj się najlepiej mieszka w Polsce. Znaczy to, i to nie jest w ogóle, ja tego nie mówię okazjonalnie teraz, tylko to jest miejsce, gdzie się najlepiej mieszka i najlepiej inwestuje. To jest w ogóle numer jeden w Polsce. Zawsze. Ja pracuję w Warszawie, mieszkam na Śląsku.
I na koniec jeszcze takie słowo, które dla mnie jest w ogóle najbardziej chyba słowem lubianym ze wszystkich, słowo beneficjent.
Beneficjent mówi pan? No nie wiemy, nie, chyba nie.
Benefit to coś związanego z pieniędzmi, tak.
Student, który uczęszcza na wykłady.
Beneficjent to na pewno beneficja, to na pewno ktoś, kto przynosi jakieś korzyści, odnosi jakieś korzyści, nie wiem.
Jest to osoba, która korzysta z jakiejś sposobności, czy właśnie wykorzystuje środki unijne, czy jest w stanie wykorzystać, czym potencjalnie może wykorzystać, nie wiem.
Pani minister, kto to jest beneficjent?
Urocze słowo, urocze słowo. To jest ten, który dostaje pieniądze. To jest ten, który składa wniosek i któremu się przelewa koniec końców na jego rachunek te pieniądze, które mu się według tego wniosku należą.
Beneficjent, wywiedziony od łacińskiego beneficium, dobrodziejstwo. Uczyliśmy się na lekcjach historii gospodarczej o beneficjach kościelnych, a więc jakichś dobrach kościelnych. Beneficjum nadawał senior swojemu wasalowi za wypełnienie wasalskich obowiązków. Tymczasem w języku ekonomii, w języku bankowości szeroko pojętej, beneficjent to znaczenie bardzo, ale to bardzo rozszerzył. Właściwie jest to osoba fizyczna lub prawna, która korzysta z jakiegoś przywileju, na którą spłynęło jakieś, chciałoby się teraz powiedzieć, dobrodziejstwo w postaci korzystnego kredytu, pożyczki, jakiegoś zastrzyku finansowego. Współczesny ekonomista, współczesny bankowiec takiego człowieka nazwie beneficjentem.
Pieniędzy.
Zna Pani jakby historię pojawienia się tego słowa? Ono od samego początku.
Dokładnie taka sama, jak mówiłam na początku, dokładnie z angielskiego, być może i wcześniej, bo tutaj była długa definicja mówiąca zresztą bardzo piękna, mówiąca o średniowiecznej Europie, o tym, który korzysta z darów i łask. Po angielsku to jest beneficiary i dokładnie to jest kalka z angielskiego, z tego europejskiego, spójnościowego języka. No ja staram się teraz mówić ci, którzy wykorzystują pieniądze, ci, którzy składają wnioski, no bo to już nie jest takie długie jak przy absorpcji, w związku z tym można to jakoś opisać. A rzeczywiście na niektórych ludzi działa to jak płachta na byka. Słowo beneficjent.
Ja wiem, że to jest słowo, z którym ja się zetknąłem po raz pierwszy jeszcze w bardzo odległych czasach na studiach prawniczych, bo jedna z umów opisanych w prawie rzymskim jest tak skonstruowana, że jedna ze stron tej umowy to beneficjent właśnie. I stąd pamiętam to sformułowanie.
Tak.
No i też gdybyśmy szukali czegoś, co nam uczyni język polski bardziej gładkim na pożytek takiej akademickiej dyskusji, no to co znajdziemy? Obdarowany? No.
No właśnie.
No to jedno z tych słów, których zamiennika nie ma sensu szukać. Choć jak pani minister mówi, a ma rację, niektórym się piana na ustach pojawia, kiedy słyszą beneficjent.
Tak. Akurat na to słowo. Absorpcja tak nie działa, a beneficjent <laughs> działa tak bardzo nerwowo.
Na to słowo. Ale beneficjent odrzuca. No właśnie, wracając do tego, o czym mówiłem wcześniej, beneficjent, no kończy się okres programowania 2007-2013.
No jeszcze sporo do końca, ale nam się pieniądze kończą, to prawda.
No, to no właśnie.
To dobrze chyba, tak?
To właśnie mnie się też wydaje, że dobrze.
Czy tak dobrze będzie również w kolejnym budżecie?
No jesteśmy po dwóch ważnych krokach i w tej chwili, w tym momencie, w którym dzisiaj jesteśmy, to możemy powiedzieć, że po dwóch. To znaczy w czerwcu Komisja pokazała projekt budżetu, w którym dla Polski projekt, ale w którym dla Polski jest zapisane 80 miliardów euro, czyli to jest więcej. Teraz mamy 68. To jest 12 miliardów euro więcej niż w budżecie obecnym. 6 października Komisja pokazała regulację, czyli drugą stronę kartki, na co możemy te pieniądze wydawać. No i tutaj dużo dyskusji przed nami, ale ja jestem dużą optymistką.
Czyli o beneficjentach, Marku, jeszcze będziemy nieraz chyba rozmawiać.
Najlepszą metodą oceny tego, co się dzieje, to jest oglądanie takich budynków jak ten. I tyle. To nie wymaga żadnych dowodów ani żadnego wsparcia argumentami. One są. Są prawdziwe.
No i to chyba będzie ta puenta najlepsza na koniec tego programu, wszystkich tych słówek, o których dzisiaj rozmawialiśmy. Dziękuję Państwu.
Dzięki.
Dziękuję.
A w kolejnym programie zajmiemy się funduszami europejskimi. Zrobimy biznesplan, a wszystko w ramach konkretnych działań.